Hej, jestem Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie gramy sobie w Watch Dogs 2. I co, lecimy dalej. Ogólnie robimy tę misję, co ostatnio robiliśmy. Dalej w sumie, więc dobra, co tutaj teraz mamy zrobić? Pewnie stąd wyjść, albo coś. Spotkaj się, coś tam. Dobra, gdzie to jest teraz? Trzeba to znaleźć. O, nie tutaj. Tutaj i gdzie to jest? Tutaj to jest, dobra. Czy tutaj jest jakiś sklep, coś tego typu? O, są kluczowe dane w ogóle, a to chyba wiedziałem. Nieważne. Dobra, także teleportujemy się tutaj i ogólnie to chyba będzie... Co ja chciałem powiedzieć? Nie wiem, co chciałem powiedzieć, w każdym razie, no nie wiem, nie mam pojęcia, co... Coś chciałem powiedzieć.
Guys, they are waging war on us. This is getting out of control.
Nie mam pojęcia, co chciałem powiedzieć.
We just had another abduction attempt on a DedSec member, and now I'm hearing an affiliated makerspace has been firebombed.
Dobra, to jest z drugiej strony, to może podniosę ten. Dobra, ale w sumie nie wiem, co nagada, więc... Chociaż w sumie nie wiem, po co pomijać, skoro nie mam co gadać za bardzo. Ale... Dobra, tutaj myślę, że sobie to podniosę. Jak już tutaj jestem, mam nadzieję w ogóle, że rozpocząłem nagrywanie, nie? Dobra, a posunę się kawałek. Okej. Okay. Dobra, nie to. A nie, dobrze to. I teraz co ja chciałem, to podnieść. Czy on mnie... Kurde, czy... Dobra. Dobra, i mamy to w sumie. Dobra, to biegniemy dalej. Dostanę coś tam. I które? A to. Okej. Czemu by sobie od razu nie wziąć, skoro już... Coś tam, dobra. Co ja chciałem powiedzieć, nieważne, trochę się gubię.
There's lots of
Nie wiem w sumie czemu, dobra, nie, no nieważne. Dobra, co to za gościu jest?
All right, what are we looking at here?
A, to jak jest takie coś do pominięcia, to pomijamy, bo... No to jest raczej niepotrzebne, bo tylko gadają, to nie jest jakiś tam... Ważne zbytnio. Co tam pisze?
Marcus, you got a plan?
O nie.
Yep. Cripple the Bratva in any way
Zaraz, jak tam się idzie. No ja, dobra.
possible and keep them from framing us. Wreck the cars and the drugs.
Trzeba zrobić tak, trzeba wziąć jakieś auto.
All right. Cars and drugs. Cars and drugs.
To jest jakiś motor, coś. Motorami się najlepiej jeździ, ale z tego co widzę, to nie ma. Dobra, nieważne. Jakby nie umiem tego wyłączyć, to widocznie nie jest w samochodzie, tylko jest w tym. Trochę sobie w sumie mógłbym przyciszyć tą grę. No dobra, już jest w miarę git, a teraz jest trochę za cicho. Dobra, myślę, że będzie teraz git. Tak, jedziemy sobie tutaj, ale jak ja mam to zrobić? W sensie, co ja mam konkretnie zrobić? Coś tam zniszczyć, tak? Zniszcz coś tam, zniszcz. Zniszcz może... Dobra. Robimy tak. Nie to. Najpierw chciałem to, żeby sobie wyjąć ten klucz. Dobra, mamy. I teraz tak. To mogę zniszczyć w taki sposób. A teraz... Tego tak nie zniszczę. To nie mam pojęcia jak. Chwila, już chyba, że tak. Tak o. Teraz tak. Nie, no nie. Tak jakoś to... Dam radę to zniszczyć?
Don't hide like a child.
A, okej. A, on mnie popchnął, kurde. Potrzebuję... Są bezdomni, którzy mają pieniądze? Dobra, dam radę to jakoś... No nie to. Bo ja tak zbytnio to nie lubię jakoś się mieszać, tylko wolę coś na cicho zrobić, bądź po prostu się nie mieszając. Ale nie wiem, czy mi się uda. Dobra, co to jest? Poza zasięgiem, kurde. Tutaj nic nie zrobię, tutaj. Do tyłu czy do przodu? Aha, do tyłu chyba. O, jednak coś się tam dzieje. Dlaczego?
Dobra, czy może zrobię tak, pojadę tym i tym wycofam.
Whoops!
Dobra, super, teraz tym by się przydało jakoś. Tylko kurczę, mam... Dobra, już nic nieważne. Jakoś do tyłu. Po czym teraz do przodu. Kurde, nie. Nie mam jak za bardzo tego zrobić, bo ja nie mam tych właśnie, jak się nazywa. O tego właśnie, dobra. Tutaj co jest? O... Tutaj, kurde, muszę podjechać. Dobra, to myślę, że jakoś tam mi się to uda. Dobra, ale muszę kawałek odejść. O, to są te. Chyba że tutaj jakoś...
See you there.
Chyba że tak, wezmę auto i w razie czego kogoś tam przywalę, nie? Dobra. Czy to są... To jest... O, to jest zły gościu. O, ktoś tu go... Oni się biją w ogóle, ale fajnie. Aha, nic mi to nie dało. Super, a bardziej już nie wejdę. Bo mnie zabiją. Dobra, no nie mam kurde jak tego zrobić tutaj, to jest najgorsze. Tutaj jest jakieś coś. Nie wiem co prawda co, ale jest... Aha, to jest to auto. Zaraz tu jest coś takiego. Nie wiem, staram się to zrobić tak, żeby... Czy ja dam radę jakoś podnieść to auto, czy coś? Staram się to jakoś... Zaraz opuść, podnieść. Kurde, nie, no nie da się.
Kurczę. Nie umiem, kompletnie. Czy tutaj ktoś mnie widzi? Chyba nie. Dobra. Teraz... Kurde, bo ja nie mam... Tak, a...
Damn! You are ugly.
Kurde, nie ten guzik. Przydałoby mi się w ogóle coś takiego jak... Przydałoby mi się to coś tam wybuchowe. I to już jakby po raz kolejny jakby udowadniam sobie, że mi się to przydaje, ale jakbyś tak, no. To by mi się przydało, co nie? Ale zaraz, przecież ja mam coś takiego jak te gadżety chyba, czy nie? Dobra, to jest, zaraz, którym to się robiło?
Guess I'll find somewhere else.
Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Góra, górny przycisk. Dolna strzałka, nie.
Hey.
Kurde, a nie mam tych wybuchowych. A jak się ich rzuca? A to nic nie zrobiło. Super.
Go fuck yourself.
Zaraz, a może... A... Nie wiem, niech do niego zadzwoni telefon czy coś.
Look over there. Be careful.
Kurde. Czy oni teraz... Jakby oni wiedzą... Czy będą teraz próbowali mnie zabić, czy nie? Tego nie wiem. Ale chcę to auto w jakiś sposób zniszczyć. W sensie najlepiej wjechać do wody. Tylko teraz pytanie, czy tu jest jakaś woda, do której mógłbym normalnie wjechać?
Dobra.
Woo! The quarterback is toast.
A teraz jakoś potrzebuję... Najlepiej tu gdzieś w okolicy być. Tutaj jest coś do aktywowania, tam coś jakby jest, coś co używałem. A nie, to jest chyba tylko... Nie to. To jest to, a ja potrzebuję... Zaraz coś do miniaturki może chyba? Postaram się. Ale nie, może coś takiego. Dobra, co to jest? Czy ja to zniszczyłem?
Terminate.
Dobra, super. I teraz... Potrzebuję tylko przejść się nim, żeby coś tam spalić, tak? Super, dobra, bo ogólnie nie lubię robić rzeczy na głośno. Tym bardziej w tej grze, gdzie jak dla mnie... Nie pamiętam, co chciałem powiedzieć. Dobra, nieważne, w każdym razie możliwość jest taka, że ja to zrobię. Z tym, że... Dobra, chyba... Wydaje mi się, że już to zrobiłem. Dobra, i chyba już mam to zrobione, co nie? Tak?
Damn!
Dobra, super. Teraz co? Zaraz, ile nagrywam? 15 minut, i to nie tak źle. Dobra, teraz potrzebuję jakieś coś. Coś na zasadzie auta albo coś takiego, żeby było szybciej, chociaż to dobra, to już dobra. Biorę coś takiego. Kawałek odjeżdżam. Tak. Kawałek odjeżdżam, żeby tutaj zaliczyło misję. Fajne auto, ale w sumie nie podoba mi się. Także w sumie je spalimy. To znaczy utopimy. Aha. To świetnie, że taka bramka nic nie daje, a to kompletny bezsens. Nowy pojazd, nowy pojazd. Super. Teraz potrzebuję dalej coś zrobić, ponieważ... O dobra, tutaj jest coś dalej do robienia. Super. Teraz tak, to... I gdzie jest tutaj, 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 gdzieś wyżej, gdzieś wyżej? Tutaj, okej.
Tutaj się przeteleportujemy. Nie wiem, czy to wycinać, czy nie, takie właśnie tutaj, jak się teleportuje, czy coś. No coś tam, coś tam. Aha, super, nie przeczytałem tego świetnie. Dobra, dawaj jakieś auto albo coś takiego. Masz tu jakieś pieniądze? Nie masz pieniędzy. Ty dopiero masz jakieś pieniądze? Nie masz pieniędzy. A twoje rozmowy mnie nie bardzo nie interesują. Dobra, mamy coś takiego. Ogólnie nie wycinam tego. W sumie nie wiem czemu, skoro i tak tam muszę... Nieważne. A dobra, trzeba iść tak, tako, tutaj, jakoś tutaj, oj, oj, żeby się nie... Dobra, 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 dobra. Udało mi się. Teraz potrzebuję... Czy też będę jakoś tak na górę wjechać? Żeby było szybciej. Da się? Chyba się da. Okej, super. I teraz gdzie tutaj jakoś tak przejść? W miarę? Spróbować jakoś tak szybko? O! Dobra, no i w sumie już jesteśmy. Dobra. Dobra, i co teraz robimy? Dobrze, dobrze, myślałem, że jestem wyciszony. Jakbym był wyciszony, to by było słabo mega. Ale nie jestem. 5 minut jeszcze zostało w miarę, tak? Mniej więcej? A nie, jeszcze dwie, no dobra, 2,5, dobra w sumie. Nieważne, nie musimy się przecież równo 20 minut. Może być trochę dłużej, może być trochę krócej. Czy to jest? A to jest przecież ten.
Hey, Wrench, I see you.
Śruba, czy nie? A tak. Dobra.
Marcus, you have the rare pleasure of watching a demolition master in his natural environment. Damn, this baby's gonna pack such a punch! Now, the thing about these crazy mafia hooligans, they are always stocked up on the best boom boom ingredients. And I've thrown a little of my own magic dust in there to sign my art.
<laughs> It's a privilege watching the master at work. Whose place is this anyway?
My best guess? The Bratva probably use these places to put up the Russian mafia's most powerful cretins when they come down to babysit. They're filled with the best shit money can buy, but currently vacant. We need to keep them that way, which is where you come in. Now, I've got DedSec setting up similar bombs and similar Bratva houses all around the neighborhood, but we need you to draw attention away from us.
I like attention. I'm on it. Can't believe I'm doing this to myself. <sighs> Here goes.
Ogólnie tak. Co? Aha. O nie, jak ja tego nie lubię.
Wrench, they took the bait.
Powiedzcie, że to jest jeszcze na czas, co nie?
Excellent. The more they're trying to kill you, the more time I have to fuck with their focus.
Czy wolę jak mnie gonią, czy
Glad I could help, man.
wolę na czas? Nie wiem.
All right.
Dobra. Odciszyłem się, odciszyłem. O nie. To jest na czas? O Jezus, jest na czas trochę. Oj, oj, nie tutaj. Dobra. Muszę jakoś tutaj. Co ja zrobiłem?
Doing this to myself.
Dobra. Robię to już zbyt dużo razy. Tak bardzo mi się już nie chce. Cicho bądź, już się nie odzywaj. Dobra, tutaj. Okej. Już mnie tak w ogóle boli kark od robienia tego. Już siedzę chyba 20 minut. I to robię i raz byłem bardzo blisko, ale mi się... Znaczy mi się wydaje, że byłem bardzo blisko, w każdym razie byłem na pewno bardzo daleko. I rozwalił mi się motor, się spalił. Dobra, tutaj szybko tak. O nie. Dobra. Dobra. Okej. Tutaj jakoś mi się udało. Jezus, no ile można w tym samym miejscu się gubić? Dobra. Nie, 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 żart, to są jakieś... Nie, tak nie może być teraz. Dobra. Tutaj.
Hell yeah!
Dobra, o, dobra, myślałem, że nie zebrałem tego punktu. Ja już naprawdę to zrobić, bo już mnie tak wszystko boli, w ogóle plecy mnie bolą. W ogóle wszystko mnie boli, także...
Yeah!
Szczerze mi się bardzo nie chce. Okej, w ogóle...
Keep it up, Marcus. I'm almost done here, but some of the crew's still wrapping up in their houses. Can you keep up the heat?
Hurry, man. Decoys usually end up getting shot.
Yeah, I hear you.
Przydałby mi się kolejny motor. Bo ja nie jestem w stanie trochę tego tutaj zrobić, kiedy ten motor już praktycznie nie działa. Okej, dobra, nie wywaliłem się, to jest... Dobra, myślałem, że ten motor się pali.
Bang! Yeah, boy!
Nie, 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 nie.
911, what's your emergency?
Dobra, dobra, 20 sekund. Ale ja nie mam w tym momencie tego.
Marcus, we're done setting up here, but I have one last thing for you. I was creeping through the recorded messages of this Bratva mansion and heard them talking about a private boat on the water.
W sensie ten motor już jest jakby do wywalenia praktycznie.
Its belly lined with all sorts of illegal narcotics.
Dobra, czy ja to zrobię teraz?
I think it's worth stealing.
Mam nadzieję, bo nie chce mi się bardzo tego robić
Don't piss them off.
I call dibs.
No. We should sink the damn thing.
po raz kolejny.
Aw. Won't that kill the fish? We don't want to kill the fish.
Ukradnij coś tam, ale...
Marcus, grab the boat and bring it with you. We'll leave it for the police, courtesy of DedSec. That'll get the heat off our backs and put it back on the Bratva, where it belongs.
Co ja mam tu zrobić?
Can't argue with that. Send me the cords and I'll deliver it to our little party.
Ukradnij łódź. W jaki niby sposób?
See you all there.
Mam tak po prostu sobie wjechać? I wziąć... No. No. Nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem, chyba nie. Dobra. A... Czy... Dobra, poczekam sobie chwilę, co nie? Okej. A zaraz, to tak nie działa, chwilę.
Ukradnij łódź, ale ja to muszę najpierw odblokować jakiś. Okej. Kurde. Co ja mam teraz? Dobra, myślę, że jakoś tak tutaj się schowam. O ja cię. Okej, tutaj. Czy teraz jestem w stanie wsiąść do tej... Ej, dobra, chyba to mam. Chyba to zrobiłem, błagam, niech ja to teraz zrobię, bo mi się tak bardzo nie chce tego robić. A nie wiem, czy tutaj jest checkpoint, raczej tak. Ale...
Arr, I've got the USS
Dobra. Super. Czy to ma coś takiego jak przyspieszenie? Chyba nie. Ale...
Ready?
I'm way ahead of you.
Nie wiem, co ja robię, ale... A, fajerwerki. Jakoś tak nie ogarnąłem na początku. I czym ja jestem? W sensie... Okej. Ej, w sumie fajne, fajnie to wygląda.
Czy to już koniec? To już mogę skończyć tą misję. Serio, powtarzałem to z motorem bardzo, bardzo dużo razy i naprawdę nie chce mi się już. Naprawdę mam już dosyć tej misji, tej gry trochę w sumie też. Dobrze, czy już mogę skończyć? Ile dostanę za to tych punktów? Oczywiście, że jakoś niedużo, nie. Znaczy no dosyć dużo, no ale...
Well, she totally heard gunfire.
Ja myślałem, że... Dobra, czy jest ta misja? W sensie, czy jest... Czy ona się już skończyła? Co tu było? Dobra, wydawało mi się. Okej. Także to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i do następnego. No i cześć.